Dzień dobry, witam na moim kanale, jestem Kamil i sobie remontuję swój dom. Teraz tak, we wczorajszym odcinku położyłem trzy płytki w łazience i w tej chwili położę jeszcze dwie. Jest godzina siedemnasta z hakiem. Mogłem pra- pracować przy domu więcej dzisiaj, natomiast y, przyjechał Piotrek, kolega. Robiliśmy przy jego samochodzie, pozbyliśmy się zwłok jednego z samochodów, który był dawcy części i ogarnęliśmy jeszcze parę spraw. W tej chwili możemy, już skończyliśmy na dzisiaj, więc mam czas, żeby pobawić się trochę przy domu. Chciałbym skończyć te płytki. W prysznicu oczywiście. Do tego zostaje cokół, ale z cokołem wytłumaczę Wam wszystko chyba w jutrzejszym odcinku. Mam nadzieję, że w jutrzejszym odcinku. Eee, dlaczego dzisiaj go jeszcze nie ułożę? Cóż, no nie ma co dużo gadać, trzeba podocinać płytki, porobić te kąty czterdzieści pięć stopni i tyle. Także do roboty. Postaram się dzisiaj nagrać Wam chociaż kawałek, jak to robię, żebyście widzieli. I do roboty! Działajmy! Tu mi się trochę uszczerbiło i to akurat na tym rogu, który będzie najbardziej widać. Dobra. <laughs> Pora przygotować ostatnią płytkę. Tą, ona pójdzie w całości praktycznie. Jedyne co, to muszę krawędź tutaj i tutaj dociąć do czterdziestu pięciu stopni, przyciąć o czterdzieści pięć stopni i tu leciutko przyszlifować końcówkę. Yy, No ściana jest, nie jest idealnie prosta, więc y, tu będzie lekko zachodzić, za, opierać się. Dlatego wolę zeszlifować, mieć luz i uzupełnić go sobie silikonem, bo to róg y, i, i, i tyle. Wezmę Was, pokażę Wam dosłownie urywek, parę sekund i schowam Was z powrotem, ponieważ jest cały czas mokro, pada i tak dalej. Okej, to, to tak to mniej więcej wygląda, tylko że yy, jak to robię i nie nagrywam, to raczej kucam. Łatwiej mi wszystko utrzymać. W dwóch miejscach znowu wyszczerbiłem, no ale ja jakby pierwszy raz w życiu robię coś takiego. Kładłem kiedyś płytki, ale kładłem je na płasko i nawet nie trzeba było ich docinać. Fajnie było. Teraz nie jest tak fajnie, yy, trzeba było je dociąć. Jestem cały zakurzony, ale gotowe. Jeszcze tylko jeden kawałek będzie trzeba dociąć tutaj na rogu, ale tak po długości, tak jakby uszczyc go będzie trzeba troszeczkę. I jak już to zrobię, to można, rozrabiam klej i kleję. Także będzie fajnie. <laughs> Tarę ewidentnie nudzi kładzenie płytek? Nie wiem. Zrobione. Położone tak, że tu jest niżej, a tu jest wyżej, tak żeby woda spływała do brodzika. To samo jest tutaj, tylko tu ciut przesadziłem i też tą płytkę źle położyłem. Ona powinna być bardziej dociśnięta z tej strony, e, przez co tutaj jest bardzo duża szpara. Mam nadzieję, że uda się to jakoś zafugować, silikonować i że będzie ok. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że płytki są położone i wow. W sensie, no dobra, e, powinienem jeszcze położyć cokół i powinienem to zrobić dzisiaj, tak żeby już mieć wszystko z głowy, szczególnie, że mam chyba już cztery cokoły docięte, natomiast pokażę Wam, ile mi zostało kleju.
Nic. I tyle w wiatrze. Kompletnie nic się nie jest w stanie z tym zrobić. E, naprawdę. Będę musiał dokupić klej i to jest straszne. Mam nadzieję, że robią jakieś małe worki, bo taki worek dwadzieścia dwa kilo zupełnie mi nie jest potrzebny. Mi wystarczy parę kilo. I tyle. Dobra, to ja myję sprzęt i za chwilę coś jeszcze zrobimy. Kiciuniu. Mau. Kto jutro idzie do dentysty? Kto jutro do dentysty idzie? Co? Tam rozbójnik. O wow, mam nowe światło! Opowiadałem o nim już wczoraj. Jest to światło, stare światło mojej babci, które sobie wymieniła na nowsze. E, w pełni sprawne. Spakowane. Już, już nie. Już rozpakowane. I teraz, jak to zamocować? Okay, widzę tutaj trzy dziury i tutaj dziurę na przewód, ale... Ech. Lol. Wygląda, jakby to było na baterię. Tak wygląda w środku. Co, ledy, różny kolor, tutaj ma wyjść to. Że dziwnie będzie wyglądać, jak się będzie wchodzić i lampa nie będzie na środku, tylko będzie na prawo. Tak sobie myślę. Bo nie będzie, jak się otworzy drzwi, to nie będzie centralnie na wprost drzwi lampa, tylko będzie lekko przesunięta. W związku z czym to nie ma aż takiej dużej różnicy, czy będzie przesunięta trochę, czy dużo. Jeżeli będzie przesunięta dużo, to będzie można powiedzieć, że tak specjalnie. Jak będzie przesunięta trochę, to wyjdzie na to, że źle zmierzyłem. Tak myślę. Poza tym, jak będzie ustawiona idealnie, to będzie się wchodziło, będzie lampa świecić za nami, no trochę nad nami, ale bardziej za nami i w lustrze będzie twarz zacieniona. Jak będzie to światło z boku, to mam nadzieję, że będzie jakoś tak przynajmniej pół twarzy lepiej oświetlone. Nie wiem, nie znam się. Może jeszcze zrobimy lampę nad lusterkami. Coś się wymyśli. Ale sypie śnieg.
Zima. Sypie fest. Przyznajcie się, kto jeszcze na letnich. Ja mam zimówki od trzech tygodni, może czterech? Nie, trzech. Michelinki z przodu. Z tyłu nie powiem nawet co, bo wstyd. Dzisiaj będzie okazja przetestować wreszcie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w sobotę pomagałem siostrze i wierciłem parę dziur w jej ścianach. I teraz moja wiertarka jest w bagażniku mojego samochodu, który jest na samym przodzie działki, więc po tym całym błocie i śniegu muszę przejść, żeby iść po moją wiertarkę. I będziemy wiercić. I powiesimy tą lampę dzisiaj, podłączę ją, bo to akurat jest proste, tu się nie da źle zrobić. Żółty idzie do żółtego, niebieski do niebieskiego, a brązowy do brązowego. Łatwiej być nie może. Tara, idziesz na śnieg? Chcesz zobaczyć śnieg? Chodź. Tylko uważaj, bo tutaj ciął. Chodź, idziemy. O! Sobie to. Przez moje bagno. Nie, no nie wierzę, będę musiał odśnieżać auto. Ech, żebyście nie myśleli, ja ogólnie zimę lubię, tylko lubię, jak jest poniżej zera temperatura i jak śnieg spadnie, to zostanie. A teraz jest chyba pięć stopni ciepła na zewnątrz i pada śnieg, więc jedyne, co z niego mamy, to błoto, którego nie lubię.
Tu nic nie widzę. Uuu. Uuu. Hm. Kolorystycznie to to nawet pasuje. Biała ściana, białe większość lampy. Szary sufit, szara obramówka lampy. Jest okej, jest okej. Jakby to nie mogło być wszystko, to nie mogło wyglądać jakoś super spektakularnie, ładnie i tak dalej, ponieważ yy, tu jest zbyt nisko. Proszę. Wygięta ręka, ugięte kolana. I, i, I tu jest za nisko, żeby zrobić jakiś wielki design i tak dalej, więc y, cały czas mówię i tak dalej. Muszę sobie wymyślić jakiś zamiennik. No nie, nie można tu poszaleć, szczególnie że sufit jest krzywy, on y, spada, więc lampa też jest zamontowana krzywo troszeczkę. No minusem jest to, że tu jest ten przewód zasilający lampę, ale tego nie przeskoczę. Pewnie go pomaluję na szaro, tak jak sufit, żeby się aż tak nie rzucał w oczy. Wyakryluję jego wyjście ze ściany, tak żeby tam też w miarę zachować pozory jakiejś czystości, nie, nie czystości, jakiegoś porządku. I tak. Dlaczego nie robię tego wszystkiego idealnie, tak jak się powinno podręcznikowo? Bo ten budynek i tak będzie burzony i będzie stawiany od nowa. Koniec pracy przy łazience na dzisiaj. Mamy gotowe płytki. Mamy lampkę. I co prawda jeszcze dużo pracy przede mną, żeby to wszystko zrobić na gotowo, ale już jest coraz bliżej. Posprzątam troszeczkę i biorę Was. Idziemy po węgiel. Obczajka, co się działo. Teraz idziesz. Uhuhu.
Ja będę już kończyć, bo nie ma sensu więcej nagrywać dzisiaj. Będę tylko schodził do pieca, rozpalał w nim i tyle, a bateria się kończy. Spieszy mi się, więc sorry. <laughs> No i padł mi aparat. Więc dogrywam na telefonie. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek, że ma małe mikro postępy w łazience Wam się podobają i cóż, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w następnym. Hej!